Dobra, to co, zaczynamy w Sekirko sobie pykać? Mam nadzieję, że lubicie taką gierkę. Dobra, bez zbędnego, nowa gra. Coś tam sobie grałem, nie? Ogólnie. Tam... Ech. Kurde, w końcu na padzie mogę się jakoś rozluźnić. Jakoś będzie lepiej. Ogólnie kupiłem sobie takiego pada. Nawet spoko. Polecam wszystkim. To jest to jakby podróba? Chyba Xboxa? Ale nie jestem pewien. To czekaj, my straciliśmy jakąś tam pamięć, skoro mówi tak jak kiedyś, to w sensie... Hej, no to, to jeszcze dużo chyba... Nie wiem, co tam się wydarzyło tak naprawdę. No dobra. Ciekawi mnie, za którym przejdę tego bossa, wiecie, co tam dalej jest. Nawet spoko, polecam. Normalnie to przeszedłem go dosyć szybko, a tak to... Zobaczymy. Będzie śmiesznie, jak go przejdę za piątym razem, albo nie wiem. Może nie, nie będzie aż tak źle, co? Najlepiej, jakbym nie stracił w ogóle tutaj H P. Ej, <laughs> trafił mnie! Nie wierzę. Jak będę miał... No i po co mi to pokaz... No, <laughs> chłopie, to nie moja wina, bo mi pokazują komunikaty, że coś mam tam mu zrobić. No. Czekaj, czy my mamy... Eee, nie mamy. Nie przejdę tego za pierwszym razem. Deduwa sto procent. <laughs> Nie wierzę. Nie. Nie. No kurde, będę się z tym bossem teraz bawił, no chłopie. Ogólnie udało mi się raz przejść wszystko za pierwszym. Czekaj. Dobra, mamy to. Ciach. Jest jedno. Niepotrzebnie się wycofałem. Aj! Mówiłem! Wystarczy dobra kontra. Nie, nie, nie! Dobra, leży chłop.
叔父上の墓前以来か。
By nie było.
源一郎殿。
Zaraz wam coś powiem.
私は。
すまぬ。
Ta.
お任せ。
Dokładnie. E, z tego co mi mówił Macho, to można podobno to przejść, tego bossa. I może bohater... E, znaczy może odzyskać swoją rękę, że tak powiem. Ale nie zagłębiałem się w to bardziej.
邪魔立てするか、巫女の忍びを。
A ten, z tym bossem to będę tak się denerwował pewnie na live'ach, że to <laughs> będzie masakra.
芦名源一。
No i dobra. <laughs> No i chłop mnie bije od razu. To jest... No chłopie, tu... A, dobra, jak był ten, dobra. Nie skupiam się. No. Siemaneczko, bakłażan. Ta.
名は何という。
Sekiro.
その目、さしずめ、任に敗れた狼といったところか。
言えぬ。
それが忍びじゃな。わしは仏を掘らなきゃならん。お前さんはお前さんで好きにしな。
<laughs> Dzięki wielkie, X X. Zapytaj się, jak, jak się tu dostałeś?
何故俺はここにいる。
O, to jest ciekawe, bo nie wiem.
拾ったのよ。屍かどうかもわからぬもん。
On ma oczy?
野良犬に食わせてやることもあるまい。
Buda do spania.
どれほど俺は眠っていた。
お前さんを拾ってからずいぶん経つぞ。
そうか。
じゃが、主の主はまだ生きておるぞ。芦名の城で囚われとなっ
Aha, chodzi o tego małego, dobra.
だが、すぐにもその血を利用するうちのだろう。
Kiedy Outlast?
お前さんを 見れば、そ の価値は 十分 にあろうというものじゃ。
Zrobię Outlasta, jak będzie minimum trzydzieści osób, bo już raz przechodziłem Outlasta. O swoją lewą rękę.
そいつは死の石は の仏を掘るには無用で。
Jakiego sam raz dla jednorękiego, albo coś.
忍び騎士。
そいつはただ人具を見つけ、わしのところに持ってくるがいい。
Co się stało? No mówię, że coś szumi w tym tle. <laughs> Aż tak bardzo przeszkadza?
人具を持って き たら、忍び義 手に仕 込 んでやる。
Dzień dobry, panie szefie, Spiderek zrobił pizzę w godzinę, bo się nie dało na stronie, spoko.
そうすりゃ、
うん。
していきな。
Czekaj, to...
Dobra.
巫女様の血が利用さ。
Okej.
わしも竜院。
Smocze dziedzictwo?
そう呼ばれる主の主は、そ付け狙われ、お前さんの体が妙なことに。
それゆえん。
Raczej czytać wam nie muszę, nie? Nie słyszę?
お前さんもそうじゃ。この 荒れ寺には、寺を出て右手の広場にも、そうしたもの、妙なことにな気が合うかもし。
Ale zjawili się w tej świątyni zasługiwali Eee, wspólny język, chyba wspólny język miecza, czy co to tam? Ten dialekt sochu jak moja babka od Niemca. <laughs> Czego tak myślisz? Znaczy, no wiem, wiem, że to jest ciekawsze. Ja ogólnie bym chciał poprowadzić content bardziej takich gierek jak, no wiecie, online, e, Detroit, Sekiro, G T A nawet przejść, no, no nie wiem, jakiś single player bym pograł, ale nie wiem, czy by to w ogóle <clears throat> dopas dopasowalibyście się i czy by w ogóle to wychodziło. Coś mi spadło! O, co, co, co? No chłop mnie pierdyknął z buta mi wjechał! Goni mnie! No, no nie, już zepsułem. Chłop jest ciężki. Ojej. Dawaj. Dawaj, Mywo! I ostateczne uderzenie mu buta wjeżdża i... Mamy go. Ha. Coś ci spadło. No ja właśnie wiem, coś mi... A, zapalniczka. Ja nie palę, nie. A mógłbym go podsłuchać, ale ja jestem debil. Ale ja jestem... Nie, no skoczył do nie. <laughs> True story. Czekaj, bo mi tutaj ktoś tupta. Lecimy na niego. O nie! Nie! Ja tak potrafię? No chłopie, no ja mu kombo robiłem! Dobra, najpierw trzeba tego zdjąć, a reszta pójdzie spać. No, powiem ci. My spierdalamy. Czekaj, rozwaliłem go czy nie?
No chłopie, klikam bloka i mi to nie, nie, nie blokuje coś. Czego? Dobra, zrobimy najprościej jak się da tylko. Ja pierniczę. Zobacz. O!
To jest piękny skok!
Czekaj. Ej, a jak tam spadnę, to coś się stanie? Ej, sprawdzamy to? Bo tam jest... Czekaj, ja, ja tu muszę sprawdzić. Hmm. Dużo H P nie straciliśmy tak naprawdę. Bo mnie to kurde ciekawi, co tu jest? Owinięty posążek Izo, mała figurka Budy owinięta z czerwonym materiałem wzniesioną w dłoniach. Czyli coś jednak fajnego, tak? Raz po raz. Eee, czy ja tam... Czekaj. To mnie ciekawi. To też gdzieś droga jest. Jakbym spadł, to bym się zatłukł. Eee, tam też jest droga. Czekaj, bo ja w sumie to by... Chłopie, nie! <laughs> Poleciał sto dwa metry Adam Małysz. Zobaczcie, jakie to jest grube. I spierniczamy. Pa! No. To jest walony Herkules. John Cena? Nie widzieliście John Ceny? Patrzcie na to. <laughs> I tak będzie za każdym razem. <laughs> Tak będzie za każdym razem. Ja wam to gwarantuję. <laughs> Uciekamy na drzewo. <laughs> No nie na drzewo! Ja pierniczę. No nie! Bo ogólnie jak jest coś takiego, jak on robi, to się wrzuca w was. Powiem wam... Użyć czy nie użyć? Nie. Jak mu zbiję jeden H P, to... To wtedy będę mógł próbować. Wiecie co? Muszę wyjść z tego drzewa. No jest gigant. Pamiętasz go, Klaudia? Naszego kumpla?
Było miło. Czekajcie, jest dobrze. Jest bardzo dobrze, skupienie. Wiecie, co w ogóle wcześniej odwaliłem? Jak on żyje? I, no, no, no nie. Tell me. Co jest? Dobra, teraz możemy się wyhealować, tak? Teraz możemy się wyhealować. Siemano, Oskar. Ale trochę mi tego szkoda. Cukierek albo psikus. Pa, flaszeczka jest pita. Wiecie co? No, no nie! Złapał! <laughs> Nie! Czego ja nie mo... A, o Jezu, dobra. Czekajcie, bo ja muszę na drzewo spierniczyć. No, wspinaj się tam! Czekajcie, gałgan. Ej, ale dlaczego tobie nie spada? Jak? No nie! I jego się nie da. No tak, może mi jeszcze pierdyknij. No, fidowane se. <laughs> Do grania siemaneczko klikacz. E, jeśli nie masz cierpliwości, to nie, jak najbardziej nie. Ty gnido. Nie przejdę tego. <laughs> Nie przejdę tego, nie! Puść mnie! Ty pajacu. Proszę. Tak! O! Kurde! Mam go.